No to jest po to, żeby wszyscy się...
Ogarnęli.
Nie jest to głupie. Nie?
No.
Tak darmówka to fajna.
Kurde, nie wiem, jak wy tak możecie szybko pojechać.
Ale... Czwarte miejsce miałem.
No Barabasz dobry w tę grę.
Ej, czwarte miejsce miałem.
<laughs>
<laughs>
Nie byłeś ostatni, nie?
<laughs> No.
Kurde, no tu minuty trzeba czekać za każdy wyścig, a nawet 15 sekund chyba nie jedziesz.
Czwarte. No. Strasznie długo tutaj się to czeka.
No to robimy jeszcze raz i wyścigi normalne, nie?
Grafika
User was moved out of your channel.
O!
User was moved to your channel.
też nie jest brzydka, nie?
Pewnie.
Nie, nie jest złe.
User was moved out of your channel.
Ale tu chyba jest zrobione tylko 60 FPS-ów, nic więcej, nie?
User was moved to your channel.
A nie wiem. Ale chyba tak.
User left your channel.